Jaki tu spokój, no, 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 nic się nie dzieje. No, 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 no. Cześć, siemanko, witajcie w sto szóstym odcinku Dziennika Maszynisty. Zapraszam do oglądania. A dzisiejszy odcinek będzie pierwszym odcinkiem... Kurka felka, tu... A dzisiejszy odcinek będzie pierwszym zamknięciowym odcinkiem. Mamy godzinę trzecią dziesięć. Zgłosiliśmy się do dyspozytora i teraz czekamy sobie na autobus, który zawiezie nas do Strzelina, a ze Strzelina już pociągiem jako pasażer jedziemy do Wrocławia. Więc do zobaczenia. Dzień dobry, dzień dobry. I dobra, jesteśmy już w Strzelinie, ale pociągu coś nie widać. Dojechaliśmy już do Wrocławia i teraz normalnie mieliśmy sobie iść na grupę, na naszego szynobusa, którym jechalibyśmy do Bielawy Zachodniej przez Jaworzynę, ale coś się popsuło się i niestety będziemy brali, ale niestety coś się popsuło i będziemy mieć innego szynobusa, który przyjedzie od Tuplic dziesięć minut po naszym planowym odjeździe do tej Bielawy, więc na samym starcie już zaczynamy z opóźnieniem, ale jest jedna dobra wiadomość, bo mieliśmy jechać Arrivą, a jednak też zmienili, zmienili, bo coś tam się z ogrzewaniem dzieje, czy z klimatyzacją i będziemy jechać koniec końców chyba piątką, o ile dobrze pamiętam, więc mamy tempomat elegancko. Do siódmej pięćdziesiąt mamy przerwę, więc zaczęliśmy o trzeciej i dopiero około ósmej lecimy, więc pięć godzin przerwy. Ale się udało złapać ujęcie, kurka felek. Dobra, to idę na pomieszczenie. Trochę zimno, a ja w samej koszuleczce, więc idziemy się grzać.
A few moments later.
Dobrze, jesteśmy Kilkanaście, kilkadziesiąt minut później, sześć minut temu powinniśmy, no to siedem minut już po podjeździe.
No to zajebiście.
Jeszcze dwie minuty, ale gdzieś tam pokazuje portal pasażera, że mamy ze cztery minuty jeszcze dodatkowo opóźnienia tego pociągu, który z Tuplic przyjeżdża. Więc taki spacerek po piątym peronie, żeby się rozbudzić. Pogoda taka średniawa, więc może być trochę ślisko na Zagórzu, ale obyśmy dali radę. Dobrze, jest pod górkę, to powinno być gitem. Jesteśmy już na szynobusie, siedemnaście minut opóźnienia. Czekamy na semafor i na zwolnienie się toru do Grabiszyna. No naprawdę, rozpoczęcie dnia, no takie rozpoczęcie w cudzysłowie, no niezłe. Jedziemy przyspieszonym pociągiem Wielka Sowa. Aha, mikrofon tutaj, więc jedziemy przyspieszonym pociągiem Wielka Sowa. Na razie. Dobra, jesteśmy w Jaworzynie. No, lecimy. Czekamy na semafor. Dobra, poczekamy. Aha, no to nie pojedziemy. Myślałem, że coś nadrobimy, ale pojechał towarowy przed nami i czekamy, aż on sobie dojdzie. Znaczy dojedzie.
Fuj! Fuj!
Dobra, no to widzimy się w Bielawie. Zapewne. Aj, kurka felek, dobra. Eee, jesteśmy już cztery minuty po odjeździe. Mieliśmy tutaj piętnaście minut postać, ale nie udało się. I dobra. sześć minut, siedem po odjeździe, lecimy. Jesteśmy w Świdnicy. Tego Wam dzisiaj chyba nie powiedziałem jeszcze, że do Wrocławia nie jedziemy przez Jaworzynę, tak jak jechaliśmy w stronę do Bielawy, ale przez Sobótkę.
Ale ogółem, czy jest
I powiem Wam szczerze, mam trochę stresa, deszczyk pada. My jak zawsze jeździliśmy, no to nie dość, że w nocy, to jeszcze tym sprinterem, że się tylko zatrzymywaliśmy gdzieś tam, jak była jakiś, jakaś mianka. A teraz tego sprintera nie ma. Mamy no tak z pięć sześć przystanków na pewno. Przedmieście, Marcinowice, Kobierzyce, Bielany, Partynice. Nie wiem, czy jeszcze coś po drodze nie ma, więc kurczę, no stresik naprawdę jest e, przeogromny, bo ostatni raz jechałem tędy dziewięć miesięcy temu, dziesięć, więc no tak kurka felek, powiem Wam średnio. Ale najwyżej troszeczkę opóźnieni przyjedziemy i nic się nie stanie, bo nadrobiliśmy opóźnienie. Mamy tutaj planowe szesnaście minut postoju w Świdnicy, a do odjazdu nam na chwilę obecną jeszcze zostało siedem, więc powinno nam się udać planowo wyjechać. Po drodze mamy jeszcze też jakieś tam mianeczkę jedną w Sobótce właśnie, więc może nie będzie tragedii. I dobra, chciałbym pozdrowić młodego widza z Jelcza Laskowic, Leonarda, który ponoć ogląda wszystkie odcinki, więc bardzo Ci dziękuję za to, że jesteś. Jak pewnie zauważyliście, no w sobotę nie było odcinka Dziennika Maszynisty, a wszystko to, bo byłem na weselu kolegi z pracy i im też chciałbym życzyć wszystkiego dobrego na nowej drodze życia dla Michała i Sylwii oraz dla wszystkich gości, który, z którymi tam miałem okazję się poznać. Naprawdę mega sztos ludzie. Trochę subskrypcji wysępiłem. <laughs> Więc mam nadzieję, że im się to wyświetli. Aha, i tutaj jeszcze jechałem ostatnio z panem z P L-ki, który oglądał tutaj wskaźniki i czy to jest wszystko dobrze widoczne. Pan Andrzej, o ile dobrze pamiętam, to była jego ostatnia jazda przed emeryturą, więc panie Andrzeju, wszystkiego dobrego, też na nowej drodze życia. No i przede wszystkim dużo zdrowia. I dobra, no to chyba tyle. Ech. No i nie wiem, nagrywać timelapsa, jak nic nie będzie widać, czy, czy co? Kurka felek, te dylematy. Uff. Trzymajcie kciuki.
Bo cię odholuję! Wypierda...
I jesteśmy w Sobótce Zachodniej na postoju technicznym. Właśnie, żebyśmy się mogli wyminąć z hybrydką. Póki co jedzie się bardzo dobrze. Nic się nie ślizga. Raz tylko tutaj jakieś auto nam na przejeździe przed Marcinowicami wjechało, ale generalnie tragedii póki co nie ma. I żeby tak zostało, więc odpukajmy w niemalowane. Do odjazdu mamy jeszcze dwie minuty. A być może nam za chwilę dyżurny zaświeci już semafor, więc być może ten postój techniczny sobie po prostu odbijemy w tym, że będziemy w Sobótce e, troszeczkę dłużej stali. Dobra, hybryda odjeżdża. My za moment też rozjazd się przełożył. A nie, dobra, to jednak stoimy do planu, bo trzeba auta na przejeździe przepuścić. Uff, tak trochę ciśnienie już ze mnie schodzi, więc jest git. <laughs> Oby tak do samego końca. Mam nadzieję, że coś słychać, bo tak cicho mówię, się stresuję trochę znowu. Odzwyczaiłem się.
No i jesteśmy, jak zdążyliście zauważyć, we Wrocławiu. Udało nam się objechać z trzyminutowym opóźnieniem, więc to mogę śmiało powiedzieć, żadne opóźnienie. Dobra, zjeżdżamy, czekamy na tarczę i za godzinę jedziemy sobie, czekajcie, o taki piękny widoczek. I za godzinę jedziemy sobie przez Zagórze do Kłodzka i tam kurkafelek kończymy. No właśnie. I dobra, jesteśmy w peronie, więc czas na próbę. Luzujemy i do odjazdu trzynaście minut. Dobra, jesteśmy już w Jaworzynie minutę po planie. Niestety musieliśmy lewymi torami jeździć, bo jakieś tam manewry były. No i cóż, dobra, timelapsik. Siema Krzychu, pozdro. To timelapsik do samego Kłodzka. I sześć minut po planie meldujemy się w Kłodzku. Kłodzku głównym. Dobra, idziemy do auta. Czas na zasłużoną przerwę. Jednak coś tutaj na Kłodzku żyje.
Ruch w interesie cały czas jest. Ale naprawdę dziwnie to wszystko wygląda. Bez żadnych elektrowozów. Patrzcie, jak tutaj pusto. Zawsze coś tu, jakiś Dragon, czy osiołek, na cztery A czy sześć A, zawsze coś tam stało. A tutaj tylko słychać turkoty silników. A to w sumie powiem już teraz szybkie podsumowanko. E, początek taki leniwy, a potem to już kurczę, jak żeśmy ruszyli z kopyta, no to ostre haratanka już do samego końca. Do końca czasu pracy piętnaście minut zostało, więc tak na styk. Uff, naprawdę fajnie było wrócić na, do tej Sobótki. Tylko szkoda, że w tą stronę, w stronę Wrocławia, bo niestety, czekaj, o, otworzy się, otworzy się, bo niestety Ślęży nie widzieliśmy. A jak to wie, może jak będzie jakaś korekta, jakieś włosy dziewczyny, ciekawe skąd. Oh no! Jak będzie jeszcze jakaś korekta naszych obiegów, może pojawi się i pociąg w drugą stronę. Weekendowo chyba przez te zamknięcie teraz mamy sytuację, że jeździmy na dwa szynobusy do Kłodzka właśnie przez Zagórze, więc kto wie, może uda się trafić i taki zestaw, bo już dwoma impulsami jeździliśmy, no a szynobusem kurka felek, no jeszcze się nie udało. Dobra, to nie przedłużam. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam Was wszystkich. No i to tyle. No chyba to tyle. Uff, aha, i miały być, wiecie, tak się zastanawiałem, żeby były takie krótkie odcinki z kilku służb, ale nie da się, bo teraz mam cztery służby pod rząd, dokładnie takie same jak dzisiaj, więc no, nie będziemy robić tutaj, wiecie, jakiejś lipy i na siłę coś tam wrzucać. No jak będzie praktycznie to samo. Dobra, mam takie wrażenie, że ten odcinek potrwa z trzynaście minut. Zobaczymy, co się z tego wyklepie. Dobra, to raz jeszcze Wam serdecznie dziękuję. Nie przedłużam. Siemaneczko, cześć.